Siemano, dawno kluczyków nie było. Tutaj jest jakiś z grupy PSA, nie wiem, Citroen Peugeot, a tu jest BMW. Szykuję ten mój kabelek z rezystorem, którego już tu nie ma. Dolutuję sobie tutaj te 100 ohmów. Rozłożę sprzęt i patrzymy. Podobno pobierają prąd i rozładowują baterię. Naszykowane stanowisko. Najpierw sobie może pod mikroskopem sprawdzimy. Tutaj jest rezystor 100 ohmów szeregowo z zasilaniem, 3 V ustawione. No i tutaj będziemy sobie sprawdzać, jakie są miliwolty spadku. Zobaczmy sobie, jak to wygląda pod mikroskopem, czy coś tu widać. No nie widać nic za bardzo. Dobra, no to podłączamy i patrzymy. Dobra, mam to już podłączone, podlutowane. Zapinam zasilanie. O kurcze. Prawie 1 V spadku. No grubo, grubo. Ciekawe, czy coś się będzie grzało. No to raczej mała moc, to chyba nie, ale sprawdzimy to. Ok, mam tu w trybie makro sobie tutaj zrobiłem. Załączam. No widać tylko refleksy świetlne, ale nie ma poboru. Chyba nie jest. Jest, dobra. Musiałbym zewrzeć chyba ten rezystor. Średnio to tak mi idzie. Może tak. No nie widać, żeby się coś grzało. Trzeba będzie po prostu sobie pomierzyć. Zrobimy też termiczną taką próbę podgrzewania elementów, kondensatorów dokładnie. Dobra, mamy to. Wezmę sobie, będę grot przykładał, ale nie dotykając, żeby tu nie zrobić jakiejś pętli masy. I będę obserwował tutaj, co się dzieje na woltomierzu, na multimetrze. Tego sobie tutaj w sumie to mogę dotknąć tej izolowanej części, żeby tylko nie dotknąć tego i wyprowadzeń, nie? Tutaj nic się nie dzieje. Tutaj nic się nie dzieje. Tutaj też się nic nie dzieje. Z drugiej strony nic nie ma.
No nic się kompletnie nie zmienia. A sam układ? To chyba układ się nagrzewa, ale to też jeszcze nie jest pewne. A tu jest jeszcze kondensator jakiś. Nie. Kwarc. No kwarc to raczej nie. Może sam układ się pobiera prąd. Bo tak tu nic nie widać, żeby się coś działo. A ja sobie jeszcze nie sprawdziłem, może on po prostu cały czas nadaje. Też taka opcja jest. Idę po tester. No nie, nie nadaje cały czas, ale jak nacisnę, to nadaje. Ciekawa usterka. Chyba będę musiał wylutowywać te kondensatory, no bo jak ja to sprawdzę? Bo nie wiem, jeszcze umyję tą płytę, może jakiś syf jest między nóżkami i gdzieś odpala ten główny układ, no ale nie nadaje, no ale nie wiem. Tak zrobię, najpierw umyję. Nic to nie dało, zmierzę sobie jeszcze mikrostyki, na razie to rozepnę. Może któryś ma jakiś upływ i też powodować takie jakieś dziwne anomalia. Anomalia. 5,3 mega. 5,13, tak? Ja je wylutuję, te mikrostyki. Mikrostyki wylutowane. Nic to nie dało. Podniosę jeszcze układ. Tak zrobię, bo co? Nic tu więcej nie zostało. Wtedy będziemy mieli pewność, że nie kondensatory. Jeżeli po wylutowaniu układu nam tu zniknie pobór. A może jest jakiś syf pod spodem, to też przy okazji się zobaczy. Dobra, lutuję go. Układ wylutowany. Zapinam zasilanko, żeby był pobór. No nie ma. Niestety nie ma. Wyczyszczę to, zobaczę jeszcze pod mikroskopem i wlutuję go, ale raczej będzie uszkodzony. Wlutowałem układ z powrotem i no dalej wrócił pobór prądu. Już kiedyś miałem uszkodzony ten scalak, więc tak to wygląda. No, nadaje, tylko Pobiera prąd. Choć może jeszcze spróbuję te elementy inne, nie te kondensatory na zasilaniu, tylko te jakieś inne tu współpracujące kondensatory. Dla świętego spokoju wylutuję, żeby już było 100% pewności. Wylutowałem wszystkie. Podstawka z tego, z czujnika poziomu i temperatury z Volkswagena. Sprawdza się, pod takie małe płytki sobie podkładam, żeby nie przypalić tu nic. Kondensatory, które nie są na zasilaniu, sobie wylutowałem, sobie tutaj ułożyłem. Nawet kwarc wylutowałem. Załączam. Aha, może bym sobie to zapiął. Czy coś się zmieniło? No spadł trochę ten prąd. Może dlatego, że ciepło jeszcze jest. Odczekam jeszcze chwilę i za chwilę załączę. Już ostygło. No kurczę. Ciekawostka, pobór prądu mniejszy. To już wystygło. Może dlatego, że nie ma teraz warunków do pracy. Wlutuję najpierw ten kwarc, zobaczę, czy coś się zmieniło. Wlutowałem kwarc, nic to nie dało. Mówię, zacznę wlutowywać po kolei. Tutaj jest jakiś, to jest chyba dławik, to nie jest. Wygląda jak kondensator, ale to jest chyba dławik. Po wlutowaniu jego, on jest tutaj, pracuje w obwodzie anteny. Tutaj jest w rogu. Zmierzmy sobie w ogóle, co to jest. Chyba jest właśnie dławik. No, ten układ nie pracuje poprawnie i dlatego takie są różne dziwne rzeczy. Tak, to jest dławik. Tutaj w rogu na końcu anteny, bo tutaj to działa jako antena i tutaj jest właśnie. Czyli nie ma co, no nasz układ pracuje nieprawidłowo i coś się w nim uszkodziło. Mówię, już raz tak miałem w jakimś kluczyku też właśnie z grupy PSA. Dobra, wlutuję to, żeby się to nie pogubiło i no i składam go. W sensie lutuję mikrostyki. No i tyle do oddania będzie. Poskładałem jak było. Czyli pobór prądu jest. Zobaczmy, czy nadaje. Nadaje.
Nadaje, ale pobiera prąd, nie. Jest na 100-ohmowym rezystorze, jest prawie 1 V spadku. To bardzo dużo. Dobra, jeden z głowy. Ok, to teraz zobaczymy sobie ten od BMW. Tu jest nieoryginalna obudowa, co jest i w tym wypadku lepsze, bo oryginalnie ona jest sklejona i trzeba ją rozcinać. Jak rozebrać taki kluczyk do wymiany baterii na przykład, nie? Tutaj jest taki przycisk, trzeba go wcisnąć, wyjeżdża nam ten kluczyk do otwierania awaryjnego i tam w środku jest taka ust. Gdzie jest moja ulubiona kontrolka? Nie no, bez kontrolki nie kontynuuję. Jest. Trzeba sobie tam podważyć. O, i otwiera nam się tutaj klapka. No i możemy sobie wymienić baterię. W tym wypadku kluczyk jest na zatrzask. Jego obudowa. To nam się powinien rozejść. Rozejść się. Żeby tu czegoś nie łamać. O, idzie. Tym nie. Elektronika na wierzchu. Sprawdzimy sobie teraz, podłączymy sobie przewody, wszystko, miernik sobie zepniemy i zobaczymy, jaki będzie spadek na rezystorze. No i zapiąłem. No i przez dłuższy czas pobór prądu taki jest, znaczy spadek na rezystorze jest pół miliwolta. To bardzo mało jest. Nic, podtrzymam go tak jeszcze i będziemy widzieć. No nie no, pobór się nie zmienia. Spróbuję to policzyć. Może być ciężko. Ile voltów? 0, przecinek. Tu byśmy mieli 100 mili, 10 mili, tu byśmy mieli 1 mili, a tutaj mamy pół mili. Rezystor mamy 100 ohmów. U przez R, czyli napięcie przez rezystancję, to się równa 0,00000. Raz, dwa, trzy, tak, tak, tak będzie. Tyle ampera. Czyli to będzie 5 mikroamperów poboru.
Ta bateria ma 550 miliamperów pojemności, miliamperogodzin pojemności. No to trochę powinna pożyć chyba, nie? W tym kluczyku. No i cały czas jest tak samo. Postanowiłem przeliczyć to na miesiące, dni. <laughs> Nie wiem, czy mi to dobrze wyszło. Dajcie znać w komentarzu, czy ja to dobrze policzyłem. No dobra, prąd to wiadomo, policzony. Ta bateria ma 550 mAh. 5 mikroamperów to jest 0,05 mA, co daje nam 110 tysięcy dni, 110 tysięcy godzin. 110 tysięcy godzin to jest 4583 dni, co daje 150 miesięcy. Oczywiście bez naciskania niczego tutaj, nie? Z takim poborem, no bo jakbyśmy już tutaj zaczęli nadawać, no to już mamy 7 mV spadku. To już by było dużo więcej, nie? To już jest jakiś znaczący pobór, ale taki jak teraz to... Dajcie znać, czy ja to dobrze policzyłem. No i co? Można by powiedzieć dwie porażki. Tamten kluczyk pobiera prąd cały czas. I usterka leży tu w układzie. Gdzieś się coś po prostu nie rozłącza w tym układzie głównym. No a ten nie wykazuje tutaj żadnych. Być może, że jak jest w pobliżu samochodu, to jakoś wymienia się informacjami. Bo to jest no, system bezkluczykowy, nie? Ciężko powiedzieć. Trzeba by było teraz z całym tym osprzętem iść do samochodu i sprawdzać to w samochodzie, co się dzieje wtedy, jak kluczyk jest w samochodzie. No nic, taka dziwna rozkmina. No i co, kluczyk BMW po włożeniu nowej baterii bardzo szybko ją rozładował. Nie mam dostępu do samochodu, żeby zobaczyć, co tam się, może się coś tam dzieje. Nie wiem. Być może po jakimś dłuższym czasie coś tam się uruchamia w nim. No ja go tutaj testowałem, ja wiem. Siedziałem, coś sobie robiłem i zerkałem sobie na ten pobór. Może z pół godziny tak obserwowałem. Może nie, może z 20 minut. No i żadnych skoków tam nie było, tego spadku na rezystorze. Więc nie wiem. Po włożeniu baterii okazuje się, że no, rozładowuje. Może ktoś miał już taki przypadek, to piszcie w komentarzu. To tyle. Na razie, do zaś.